Moi drodzy, Partia Reset, kolejny bardzo ważny temat, a mianowicie służba zdrowia. I jedynym, każdy może sobie opowiadać różne rzeczy, jedynym problemem służby zdrowia jest ciągły brak pieniędzy. I obowiązkiem państwa, obowiązkiem rządzących jest zadbać, żeby służba zdrowia miała jak najwięcej pieniędzy. Niestety po 1989 roku przez takie szkodniki jak Balcerowicz i cały ten układ Okrągłego Stołu i Magdalenki przekształcono Polskę w spółkę, która wyzyskuje Polaków. Czyli bardzo dużo pieniędzy wychodzi poza Polskę, nie trafia do rąk Polaków. Wystarczy, że ukrócimy ten proceder i nie będą te pieniądze wypływały z Polski. Zostanie naprawdę tak dużo pieniędzy, że będzie można naprawdę zrobić bardzo dobrą służbę zdrowia, że ludzie, którzy będą pracować w Państwowej Służbie Zdrowia, będą bardzo dobrze zarabiać. Koniec z tym, że lekarze, którzy pracują w państwowych szpitalach, dają wizytówkę i odsyłają do prywatnych przychodni. Nie może tak być. Lekarze powinni być bardzo dobrze opłacani. Każdy Polak powinien mieć prawo, niezależnie od żadnych składek, ZUS-ów, kurwa, to w ogóle nie powinno mieć znaczenia. Każdy Polak, każdy obywatel Polski powinien mieć prawo do zajebistej opieki medycznej. Jeżeli tylko ukrócimy to, że te pieniądze z Polski wypływają, zostanie tak dużo pieniędzy, że będzie nas na to stać. I tu nie musimy obiecywać nie wiadomo czego, wystarczy, że powstrzymamy okradanie Polski i przede wszystkim okradanie Polaków. Kolejna rzecz. Dla wszystkich ludzi starszych od pewnego wieku leki powinny być za darmo. To również jest do zrobienia. Kluczowa sprawa, wyzwolić się z tej lobby firm farmaceutycznych, które płacą ogromne pieniądze lekarzom, politykom tylko po to, żeby móc wyzyskiwać Polaków. Rozejrzyjcie się dookoła, ile jest kurwa aptek? Dlatego, że na aptekach się zarabia. A dlaczego się zarabia? Bo jest to po prostu dochodowe. Wszyscy politycy zamiast zadbać o to, żeby leki były jak najtańsze, jest tak zrobione, że można na lekach wyzyskiwać Polaków. Ukrócimy to kurwa bardzo szybko. Ukrócimy to bardzo szybko. Wystarczy pogonić ten stary układ Magdalenki, Okrągłego Stołu, gdzie te kilkaset rodzin jest uwikłanych w różnego typu aferki, szantaże, korupcje i po prostu oni są zakładnikami między innymi firm farmaceutycznych, zagranicznych banków, boją się. Ich wszystkich trzeba po prostu kurwa pogonić. I to zależy wyłącznie od wyborców. Jeżeli pogonimy tych wszystkich kurwa darmozjadów, pasożytów i próżniaków, naprawdę Polakom zacznie się żyć bardzo dobrze, ponieważ pieniędzy, które można wygospodarować z budżetu, jest tak dużo, że starczy na bardzo dobrą służbę zdrowia. Nie będzie trzeba się martwić o to, że brakuje łóżek, ponieważ jeden z podstawowych obowiązków państwa jako służby to jest zadbanie o bardzo dobrą opiekę medyczną. Jeżeli naprawdę ukrócimy okradanie Polaków i wyprowadzanie pieniędzy za granicę, zostanie tak dużo pieniędzy, że będzie nas stać na to, żeby dla seniorów leki były za darmo, ogólnie leki były dużo tańsze i żeby naprawdę lekarze godnie zarabiali. W związku z czym wystarczy zrobić malutki, malutki resecik.
A żeby zrobić malutki resecik, wystarczy, kurwa, w następnych wyborach oddać głos na partię Reset. I to nie są żadne obietnice, bo to oczywiście te kurwa prostytutki będą mówić, że to są populistyczne teksty. Nie. My wam po prostu pokażemy, jak to kurwa zrobić. Oni są uwikłani, to możecie zobaczyć, jak Tusk i te wszystkie inne obszczymury kurwa dają okradać Polskę, kurwa. Trzeba to skończyć. Koniec z tymi kurwa zdrajcami. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i oczywiście ku chwale ojczyzny.